Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie ponownie w Bedwarsy, znowu na Hypixelu i zapraszam was do oglądania. Widzimy się na pierwszej arenie. Jestem już na pierwszej arenie i zobaczymy, co to będzie z tego wszystkiego. Po ostatnim to kurwa wiecie co. Gram w Bedwarsy, dopóki się nie wkurwię, to dzisiaj gram w Bedwarsy, dopóki się nie zestram. No, także odcinek może być kurwa krótki. Właśnie tak. Zobaczymy, może chociaż kurwa łóżko się uda obudować. Co to kurwa za dźwięki?
Hello, motherfucker.
No kurwa! No. Także tego. Jakiś kurwa leszczyk przyszedł. To kurwa będzie co? Se myśli, że kurwa co? Chujoza jebana. Gdzie mi tu kurwa rozkopywał. O, już idę do niego kurwa. Skończę mu to. Kurwa! Ludziska oszaleje. Oszaleje po prostu. Przejebane. I będzie mnie tak kurwa męczył, no. Oszaleje. Bardzo niedobrze. Nie podoba mi się to. Ale koleżka kurwa, pałka się przegła. Pałka się kurwa przegła. To kurwa paruwa. Co on tam wyprawia? Kurwa! Niestety. Mam przejebane. Kurwa! Ja pierdolę, ludzie. Oszaleć tu idzie. Gdzie ta chujoza tymi petardami strzela, kurwa? Idzie. Zobaczymy, kurwa, zobaczymy. O ty, kurwo. No. Panu podziękujemy, żeby mi tu kurwa drugi nie dopadł. Bo mi się kurwa skończy. Jedzie delikwent, kurwa.
Kurwa. <clears throat> Oszaleję. Oszaleję, kurwa. Jeszcze dziś. Kurwa, się przyczepili do mnie. No, świetnie. Koniec kariery, kurwa, będzie za chwilę. <clears throat> Kurwa. No i co? Ta? To zajebiście. Dziękuję bardzo, proszę państwa.